Witajcie, widzowie. Jestem na wakacjach w Bułgarii. Ogólnie fajnie tu jest. No i yy, no jest już yy, dwudziesta trzecia w, cza- yy, w czasie lokalnym. To tutaj w Polsce to będzie dwudziesta druga. No i bardzo fajnie jest. No jest dużo hoteli, jest plaża, są fale. Następnym razem nagram, jak, y, jak będę na plaży. Teraz jest noc. I ogólnie y, ich język zapisuje się w cyrylicy, dlatego tu jest dużo cyrylicy wszędzie. Tam jeszcze, tam jest jakaś woda. No ogólnie no fajnie tu jest, no tak, jeszcze już mówiłem. No dobrze, to pa, to dobranoc. Albo dzień dobry, jeśli to oglądacie jutro. Dla mnie, czyli dla was. Dobrze, do widzenia albo dobranoc.